Cześć, z tej strony Atrian. Dzisiaj Franka Kimono nie ma dzisiaj ze mną, a ja śmigam po województwie zachodniopomorskim swoją V F R-ką. Gdzieś, o, jest tam ona na załączonym obrazku. O, tutaj, teraz trafiłem. No także, jak mówię, Franka Kimono nie ma ze mną. Ja dzisiaj sobie latam po województwie zachodniopomorskim. Jestem jakieś, nie wiem, może osiemdziesiąt kilometrów od Szczecina. A przede mną stoi stalowe gówno, które przyczyniało się do zabijania ludzi podczas drugiej wojny światowej. I takiego gówna po drodze jest więcej. No i proszę, tu następna armatka. A po mojej następnej stronie następna armatka, czyli armata przeciwpancerna Z I S trzy. Za chwilę lecimy dalej w wybranym kierunku. Zobaczymy zabytki, obiekty murowane. A teraz będzie pstryk. I śmigamy dalej.